Dobra, <clears throat> wrzuciliśmy pudełko. Widzisz, nie pokazaliśmy, co wrzuciliśmy w ogóle, no.
No to dorobisz później te pudełko.
Dobra. <clears throat> Wrzuciliśmy pudełko tutaj do tego garnuszka naszego kochanego. Wlewamy teraz 50.
No wlej to wszystko zrobię.
<clears throat> Że 50 naszego eliksiru. Później można dodać trochę cukru, kurwa. Cześć, o co chodzi, bo to trzeba...
Dobrze, możesz to wrzucić następne?
No już!
No mówię ci, o co mi chodzi, a ty już...
Jest druga.
No.
Trzeba ładnie wymieszać, będzie gitara, no. Czaisz? No zobaczcie, cały czas mieszamy, mieszamy, ugniatamy to ciasto, że ugniatamy. Powinno być gitara. Mamy tutaj tak w miarę na ciasto zrobione, to jest na szybkości zrobione pierwszy raz, no nie? Kuleczki weszły. Czego? Czekolady. I teraz masujemy, masujemy i... Dobra, patrzcie, z tego zrobiliśmy ciasteczka, z tego zrobiliśmy ciasteczka. Zwykła przyprawa, że zwykła przyprawa, szybka akcja. Miało wyjść niby 8 tutaj sztuk. Jest tutaj napisane 8. Wyszło nam 9. Zobaczymy, czy nam to urośnie i czy to będzie kopało, no nie? Trochę widać tutaj czekolady. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Wchodzi to na 190 stopni Celsjusza. Kurwa, nie pokazane jest ile czasu. Chyba 4-5 minuty? Tak szybko? Słuchajcie, ogólnie wyszło tak, że my tą paczkę mamy ze sklepu, a że ze sklepu, no nie? Także myśmy tutaj nie dodali jajka, a że nie dodali jajka, ani kurde odrobiny więcej mąki, ani cukru, nic. Tylko to, co mieliśmy w paczce. To mamy nasze tajne zapiski, aż zapiski. <laughs> I wbijamy to do piekarnika. Dawaj do piekarnika, mordo. Okej, dobra. Ciastka lądują do piekarnika. Mordeczki. Dobra, mordeczki, zobaczcie, tak to wyszło. Takie ciasteczka wyszły. O. Jeszcze ja tutaj na ciepłym piecu zostawię. 10 minut.